Kochani, siostra Faustyna i jej relacja do Boga, jak również słowa Jezusa opisujące nasze życie w relacji z Nim, pokazują mi niby oczywistą prawdę, ale bardzo istotną w naszej codzienności, którą streszczę w słowach: decyzja należy do Ciebie. Kochani, Bóg zrobił dla nas wszystko. Czy wy wiecie, jak jesteście bardzo przez Niego ukochani? On każdego z nas zapragnął. Każdego z nas chciał stworzyć, obdarzył swoją miłością. Wszystko, co istnieje, jest uczynione ze względu na nas. Każdy z nas jest cudem Bożej miłości. Bóg wiedział, że po grzechu pierworodnym nie jesteśmy w stanie sobie poradzić z konsekwencjami, które przyszły na świat. Cierpienie, śmierć, trud, to, że stawialiśmy pomiędzy sobą a Bogiem coraz większy mur, mur grzechu i on nie pozwalał nam zbliżać się do Bożej miłości, wypaczał obraz Boga, który nosimy w sobie. Bóg o tym wiedział i zaplanował coś wspanialszego. Sam przyszedł na ten świat w osobie Jezusa Chrystusa, stał się człowiekiem. Wziął na siebie naszą naturę. Przechodził przez wszystko, przez co my przechodzimy. Rozumiał nas dokładnie we wszystkim. Co więcej, wziął na siebie naszą karę. Zapłatą za grzech jest śmierć. Jezus wziął ją na siebie. Oddał za nas swoje życie na drzewie krzyża.
Powie Faustynie: kiedy konałem na krzyżu, nie myślałem o sobie, ale o biednych grzesznikach. I modliłem się do Ojca za nimi. Pamiętamy, jak się modlił. Ojcze, przebacz, bo nie wiedzą, co czynią. Kochani, chcę was zaprosić do takiego prostego gestu. Wszyscy grzesznicy, ręka do góry. I teraz pomyśl sobie, ty, który podniosłeś, podniosłaś rękę do góry. W chwili, kiedy Jezus konał na krzyżu, myślał dokładnie o tobie. Za ciebie oddawał swoje życie na drzewie krzyża. Dokładnie za ciebie modlił się do Ojca. Ojcze, przebacz, bo nie wie, co czyni. I cały czas tym samym wzrokiem miłości, wzrokiem przebaczenia i wzrokiem nadziei, że przyjmiesz dar Jego zbawienia do swojego życia, wpatruje się nieustannie w ciebie, swój drogocenny skarb. Jezus mocą ofiary miłości pokonał grzech, śmierć szatana, zmartwychwstał. Nieustannie posyła do nas swojego Ducha. Jest obecny pośród nas i w nas. Jest obecny w swoim Słowie, w sakramentach świętych. On daje nam całego siebie. A do Faustyny mówi: dusze giną mimo mojej gorzkiej męki. Dusze giną. Dlaczego tak jest? Z powodu dobrowolnego wyboru człowieka. Posłuchajcie słów Jezusa. Są dusze, które gardzą moimi łaskami i wszelkimi dowodami mojej miłości. Nie chcą usłyszeć wołania mojego, ale idą w przepaść piekielną. Ta utrata dusz pogrąża mnie w smutku śmiertelnym. Tu duszy nic pomóc nie mogę, chociaż Bogiem jestem, bo ona mną gardzi. Mając wolną wolę, może mną gardzić albo miłować mnie. Kochana siostro, kochany bracie, decyzja należy do ciebie.
Chcę, by ten czerwcowy wieczór był dla nas okazją wsłuchania się w serce Jezusa, który mówił do Faustyny: wiedz, córko moja, że serce moje jest miłosierdziem samym. Z tego morza miłosierdzia rozlewają się łaski na świat cały. Żadna dusza, która się do mnie zbliżyła, nie odeszła bez pociech. Wszelka nędza tonie w moim miłosierdziu, a wszelka łaska tryska z tego źródła, zbawcza i uświęcająca. Faustyna bardzo dobrze poznała serce Jezusa. Bardzo dobrze poznała miłosierdzie Boga. Myślę, że także dlatego, że Jezus zaprosił ją do przeżywania cierpień, których On na co dzień doświadcza od swoich dzieci. Bo najbardziej jesteśmy w stanie wniknąć w tajemnicę serca drugiego człowieka, kiedy z nim współodczuwamy na bazie własnego doświadczenia. Nieraz mówimy, nie zrozumie tego nikt, kto tego nie przeżył. Faustyna w całym swoim życiu była blisko Jezusa. I uczy nas tej postawy, by wpatrywać się w Jezusa, rozważać Jego mękę, śmierć, zmartwychwstanie, Jego życie, słuchać Go, odpowiadać miłością na Jego miłość, naśladować Go, wynagradzać Mu, wypełniać Jego wolę, współpracować z Nim w naszej codzienności. Ona była Jego prawdziwym przyjacielem i Jezus z nią dzielił się tajemnicami swego serca. Więc wraz z Faustyną posłuchajmy największych pragnień, bólów, tęsknot i radości serca Boga. Serce moje jest przepełnione miłosierdziem wielkim dla dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Oby mogły zrozumieć, że ja jestem dla nich Ojcem najlepszym, że dla nich wypłynęła z serca mojego krew i woda jako z krynicy przepełnionej miłosierdziem. Dla nich mieszkam w tabernakulum jako Król miłosierdzia. Pragnę obdarzać dusze łaskami, ale one przyjąć ich nie chcą.
Jak bardzo pragnę zbawienia dusz. Pragnę przelewać swe boskie życie w dusze ludzkie i uświęcać je, byle one zechciały przyjąć moją łaskę. Najwięksi grzesznicy dochodziliby do wielkiej świętości, gdyby tylko zaufali mojemu miłosierdziu. Przepełnione są wnętrzności moje miłosierdziem i rozlane jest ono na wszystko, com stworzył. Moją rozkoszą jest działać w duszy ludzkiej, napełniać ją swoim miłosierdziem i usprawiedliwiać ją. Królestwo moje na ziemi jest. Życie moje w duszy ludzkiej. Kolejne wyznanie. Rozkosz mi sprawiają dusze, które się odwołują do mojego miłosierdzia. Takim duszom udzielam łask ponad ich życzenia. Nie mogę karać, choćby ktoś był największym grzesznikiem, jeżeli on się odwołuje do mej litości. Ale usprawiedliwiam go w niezgłębionym i niezbadanym miłosierdziu swoim. Im większy grzesznik, tym ma większe prawa do mojego miłosierdzia. Nad każdym dziełem rąk moich jest utwierdzone miłosierdzie moje. Kto ufa mojemu miłosierdziu, nie zginie, bo wszystkie sprawy jego moimi są, a nieprzyjaciele rozbijają się u stóp podnóżka mojego. Palą mnie promienie miłosierdzia. Pragnę je wylewać na dusze ludzkie. O jaki mi ból sprawiają, kiedy ich przyjąć nie chcą. W tym momencie chcę powtórzyć za Faustyną, jak bardzo Bóg nas miłuje. O gdyby dusze choć w cząstce mogły to pojąć i zrozumieć. Jezus prosił Faustynę: powiedz zbolałej ludzkości, niech się przytuli do miłosiernego serca mojego, a ja ich napełnię pokojem. Powiedz, córko moja, że jestem miłością i miłosierdziem samym. Kiedy dusza zbliża się do mnie z ufnością, napełniam ją takim ogromem łaski, że sama w sobie tej łaski pomieścić nie może, ale promieniuje na inne dusze. Kochani, chcę wam zadać tutaj bardzo ważne pytanie. Odpowiedzcie sobie na nie w waszym sercu. Czy wy, kiedy myślicie o Bogu, kiedy się modlicie, macie ochotę wtulić się w Jego serce?
Wypowiedzieć wszystko, co w was jest. Opowiedzieć Mu o wszystkich waszych radościach, o waszym szczęściu. A może wypłakać wszystkie łzy. A może wywrzeszczeć, wykrzyczeć, wytupać cały ból, żal, rozgoryczenie, które w was jest. Czy raczej jest w was dystans? Dobra, no Bóg jest, ale On jest święty gdzieś tam w niebie, no to żeby był blisko mnie, żebym ja mógł wchodzić z Nim w tak bliską relację, żeby On mnie słuchał. Tyle cierpienia wokół jest, to gdzie ten Bóg się ukrył, że go doświadczyć nie mogę. A może tak, no jest Bóg, ale On jest też sprawiedliwy, za dobre wynagradza, a za złe karze. Ja już mam tyle na swoim koncie grzechów, że lepiej się do Niego nie zbliżać. Bo jak mi da jakąś karę, to się nie pozbieram. Zresztą co i rusz, tylko daje mi jakieś cierpienie, więc na pewno już nieźle tutaj nagrzeszyłem, więc po co mi to? A może jeszcze inne myśli się w was rodzą. W każdym z nas, jak tutaj jesteśmy, jest bardzo różny obraz Boga. My patrzymy nieraz na Boga przez pryzmat ran naszego serca. Szczególnie przez te różne doświadczenia naszego dzieciństwa, przez to, jak nas traktowali nasi najbliżsi. Czy to była miłość taka, jak Bóg nas kocha? Pełna akceptacji, przyjęcia, przebaczenia? Czy raczej warunkowa? A może przemocowa? Może właśnie nasze serce jest tak bardzo poranione, że my teraz, patrząc na Boga, nie potrafimy do Niego podejść i rzucić się Mu w ramiona, bo myślimy, że On jest taki sam, On w taki sam sposób nas potraktuje jak nasi bliscy. Jezus przez Faustynę chciał nam przypomnieć o tym, jaki jest Jego prawdziwy obraz, żebyśmy się Go nie bali, bo On nas kocha. Jesteśmy Jego skarbami. On nie wahał się oddać za nas swojego życia. On jest nieustannie blisko nas. I o ile my Mu pozwalamy, On chce czynić cuda w naszym życiu. Tylko od nas zależy, czy nasze życie się zmieni. Jak to było we wczorajszej Ewangelii? Gdzie jest skarb Twój, tam będzie serce Twoje. Mi, kochani, bardzo pomaga takie proste porównanie. Pewnie zgodzicie się ze mną, że nasze życie na ziemi tutaj szybko mija.
Na każdego z nas, jak tutaj jesteśmy, przyjdzie moment śmierci naszego ciała. Nikt nie jest wyłączony spod tego prawa. Ale jak to Faustyna mówi, w chwili śmierci zacznie się nasze prawdziwe życie. Tu na ziemi mamy tylko taki malutki fragment. Potem będzie życie wieczne. I ten mały fragment na ziemi jest po to, żeby nauczyć się miłości na wzór miłości Jezusa Chrystusa. Żeby nauczyć się współpracować z naszym Bogiem, przyjmować Jego miłość, Jego miłosierdzie, dar zbawienia, który posłużył swoją męką, śmiercią, zmartwychwstaniem i współpracować z tą Jego łaską w naszej codzienności, w naszym tu i teraz. I kochani, nasza wieczność zaczyna się już tu na ziemi. Jak to Faustynie Jezus mówił, to życie wiekuiste musi się już tu na ziemi zapoczątkować przez Komunię Świętą. Każda Komunia Święta czyni cię zdolniejszą do obcowania przez całą wieczność z Bogiem. Można sobie zadać pytanie, co jest moim skarbem? Bo jeżeli moim skarbem jest Bóg i to, że ja wędruję do Niego i chcę przeżyć z Nim całą wieczność, to to będzie się przekładało na moje tu i teraz, na moje wybory. Decyzja zawsze należy do Ciebie, droga siostro i drogi bracie. Właśnie w Jezusie Chrystusie odkrywamy prawdziwy obraz Boga. Boga miłości, Boga miłosierdzia. Jezus prosił Faustynę: powiedz duszom, aby nie stawiały tamy mojemu miłosierdziu we własnym sercu, które tak bardzo pragnie w nich działać. Pracuje moje miłosierdzie we wszystkich sercach, które mu otwierają swoje drzwi. Jak grzesznik, tak i sprawiedliwy potrzebuje mojego miłosierdzia. Nawrócenie i wytrwanie jest łaską mojego miłosierdzia. Zwróćmy uwagę na słowa: pracuje moje miłosierdzie we wszystkich sercach, które mu otwierają swoje drzwi. Decyzja należy do Ciebie. Bez Twojego zezwolenia Jezus nie może gospodarzyć w Twoim sercu.
Jezus dzielił się z Faustyną również swoim cierpieniem, którego doświadcza od swoich dzieci. O jak bardzo mnie rani niedowierzanie duszy. Taka dusza wyznaje, że jestem święty i sprawiedliwy, a nie wierzy, że jestem miłosierdziem. Nie dowierza dobroci mojej. I szatani wielbią sprawiedliwość moją, ale nie wierzą w dobroć moją. Wszystko, co istnieje, jest zawarte we wnętrznościach mojego miłosierdzia głębiej niż niemowlę w łonie matki. Jak boleśnie rani mnie niedowierzanie mojej dobroci. Najboleśniej ranią mnie grzechy nieufności. Wspomnijcie na mękę moją. I jeżeli nie wierzycie słowom moim, wierzcie przynajmniej ranom moim. Kolejna rana. O jak wielką jest obojętność dusz za tyle dobroci, za tyle dowodów miłości. Serce moje napawa się samą niewdzięcznością, zapomnieniem od dusz żyjących w świecie. Na wszystko mają czas, tylko nie mają czasu na to, aby przyjść do mnie po łaski. I kolejna rana. Ach, jak mnie to boli, że dusze tak mało łączą się ze mną w Komunii Świętej. Czekam na dusze, a one są dla mnie obojętne. Kocham je tak czule i szczerze, a one mi nie dowierzają. Chcę je obsypać łaskami, one przyjąć ich nie chcą. Obchodzą się ze mną jak z czymś martwym. A przecież mam serce pełne miłości i miłosierdzia. Abyś poznała choć trochę mój ból, wyobraź sobie najczulszą matkę, która kocha bardzo swe dzieci. Jednak te dzieci gardzą miłością matki. Rozważ jej ból. Nikt jej nie pocieszy. To słaby obraz i podobieństwo mojej miłości. Utrata każdej duszy pogrąża mnie w śmiertelnym smutku.
Niedowierzanie, niewdzięczność, nieufność, obojętność, oziębłość, obchodzenie się z Jezusem jak z czymś martwym, utrata dusz, które dobrowolnie wybierają piekło. To jest ogromny ból serca Jezusa. Ale Jezus się nie zniechęca. Mówi: miłosierdziem swoim ścigam grzeszników na wszystkich drogach ich i raduje się serce moje, kiedy oni wracają do mnie. Zapominam o goryczach, którymi poili moje serce, a cieszę się z ich powrotu. Powiedz grzesznikom, że zawsze czekam na nich. Wsłuchuję się w tętno ich serca, kiedy uderzy dla mnie. Kochani, i my możemy pocieszać Jezusa, jak czyniła to Faustyna. Właśnie przede wszystkim podejmując świadomie i dobrowolnie ważne decyzje w naszym życiu. Czy będę Bogu mówił: Ty i ta Twoja miłość, te Twoje przykazania nie są dla mnie, dziękuję bardzo, ja się w to nie włączę, chcę żyć po swojemu, nie będę Cię słuchać. I wzgardzam Jego miłosierdziem. Czy przyjmę Bożą miłość i łaskę do swojego życia? Jezusa uznam Zbawicielem i Panem mojego życia i będę chodził w Jego obecności, w mocy Jego Ducha, w tych wszystkich łaskach, którymi obdarowuje mnie na co dzień. Czy Pismo Święte będzie kolejną zakurzoną książką w mojej biblioteczce? Czy na co dzień będę sięgał do Słowa Bożego? Przeczytam choćby fragment Ewangelii na dany dzień i pozwolę, by to usłyszane Słowo zmieniało moje życie, bo żywe jest Słowo Boże i skuteczne. Czy będę trwał w niewoli grzechu i pozwolę szatanowi, by mną manipulował, poniżał, odcinał od źródła życia? Czy z wiarą pójdę do spowiedzi i przed Jezusem, który zasłania się kapłanem, wyznam grzechy, oddam Jezusowi całą moją nędzę i biedę, by On mógł mnie napełnić skarbami swoich łask i dokonać cudu miłosierdzia w mojej duszy.
Czy będę przychodził do kościoła po opłatek? Czy też spotkam się z Bogiem żywym, prawdziwym, obecnym, kochającym, który chce mnie obsypać swoimi łaskami i będę współpracować z Jego łaską. Czy sam na własną rękę będę sobie próbował poradzić z różnymi problemami, trudnościami mojego życia? Będę chciał sam po swojemu. Czy zwrócę się do Jezusa, który mówił: oddaj mi swoje cierpienie, ja je uleczę, sprawię, że stanie się źródłem Twojego uświęcenia. Jezus bardzo chce leczyć rany naszego serca. Wiem, że czasami jak ktoś nas bardzo rani, mamy coś takiego sobie, że nie chcemy tego nikomu pokazywać. Ale zobaczcie, tak samo jak mamy rany naszego ciała, jeśli one są głębokie, potrzebują oczyszczenia, odpowiedniego zaopiekowania się, potrzebują może czasami zszycia, bo inaczej ropieją, zakażają cały organizm, mogą doprowadzić do śmierci. I tak samo jest z ranami naszego serca, naszej duszy, naszej psychiki. Jeśli one nie zostaną uleczone przez miłość Jezusa Chrystusa, to one będą ropieć, będą miały bardzo duży wpływ na nasze dzisiaj, że my zamiast łagodnie przechodzić różne sytuacje, będziemy wybuchać, nasze emocje będą nami kierowały, bo może właśnie druga osoba przez jakieś słowo dotknęła rany, której doświadczyłem, doświadczyłam w dzieciństwie. Nie bójmy się zapraszać Jezusa również do wszelkich naszych wspomnień, do ran naszego życia. Zapraszajmy Go tam, pokazujmy Mu to, by On mocą Ducha Świętego mógł je oczyszczać i uzdrawiać. By mógł sprawiać, że nasze rany staną się tak jak Jego rany, chwalebne. Decyzja należy do nas. Codziennie podejmujemy bardzo różne decyzje. Czy one będą w duchu miłości, poddania Bogu, w duchu Jego zbawienia, które nam ofiaruje? Decyzja należy do Ciebie. Na koniec chciałabym poprowadzić taką krótką modlitwę, która mam nadzieję, że znajdzie swoje przedłużenie w adoracji i uwielbieniu Jezusa, które tutaj będzie, ale też i w całym waszym życiu.
Uwielbiam Cię, Boże, za Twoją niezgłębioną miłość, jaką masz do mnie. Dziękuję za cały świat, który dla mnie stworzyłeś. Dziękuję, bo Ty mnie zapragnąłeś i uczyniłeś swoim dzieckiem. Uwielbiam Cię, bo w osobie Jezusa przyszedłeś na świat, aby przez ofiarę miłości na drzewie krzyża i zmartwychwstanie dokonać mojego odkupienia. Wyznaję moją wiarę i przyjmuję Cię, Jezu, do mojego życia jako mojego jedynego Zbawiciela i Pana. Proszę Cię, byś w mocy Ducha Świętego zstąpił na mnie i wypełnił od chwili poczęcia całe moje życie. Uświęcaj, przemieniaj, uzdrawiaj, oczyszczaj, wypełniaj swoją obecnością, Jezu, każdą sekundę mojego życia, która już minęła i te wszystkie, które przyjdzie mi przeżyć jeszcze na tej ziemi. Daj mi doświadczyć Twojej żywej obecności. Chcę współpracować z Twoją łaską i miłością, wypełniać Twoją wolę. W każdej okoliczności życia pomóż mi wołać: Jezu, ufam Tobie. Jezu, daj mi wspólnotę, w której będę umacniać moją wiarę. W Twojej mocy i sile chcę iść na cały świat, do moich bliźnich i całym moim postępowaniem, czynami, słowami, modlitwą dawać im poznać niezgłębioną miłość i miłosierdzie Twoje. Prowadź mnie, Panie, w mocy Twego Ducha. Ufam Tobie, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.
Amen.